Siemanko ziomeczki, z tej strony Norbert Bad. Chciałem wam bardzo podziękować za tak dużą liczbę wyświetleń pod ostatnim odcinkiem. Naprawdę dziękuję. I postanowiłem, że zrobię serię. Bo tak zrobiliście mi wielkie wrażenie pod ostatnim ten. Trochę przyciszę. No i zagramy dalej, co nie? Na tym, co skończyliśmy. Dobra, reach 5 metrów in on run. Kill 5 zombie in on run. 5 to go. Use a park load. Okej. To lecimy. No, lecimy. Dobra. Okej. Teraz w prawo, w lewo, prosto, w drzewo. Okej. Lecimy dalej. Dziękuję wam w ogóle bardzo za tą. O, to jest dobry pancerz. Bo tak to nas nikt nie może zranić. O, jak zobaczyliście. Pancerz jest naprawdę dobry. Kill 5 zombies on run. To już jest zrobione. Spoko. O kurczę, nas zjadł pan Gruszka, pan Pietruszka. Dobra. Okej. Dwie. Kurczę, nie wiem, jak zrobić use a fuel loadout. Dobra, to zrobimy. Kupmy se to. I zyskaliśmy o połowę mniej. Class of a zombie. Kill 5 zombie with the pistol. Enter a conflict. Okej. To lecimy. Czyli 5 z pistoletu muszę zabić. No to lecimy.
I napiszcie w ogóle, czy chcecie widzieć cały czas tą samą muzykę, czy inną wolelibyście. Bo na razie te biorę, co nie? Bo jeszcze nie wiem. Albo napiszcie, jakie byście chcieli inne zobaczyć muzyki. Piosenki. Bardziej muzyki. O kurczę. Jednak się nie zdążyłem ten wyspawać. Dobra, już jestem. Pyk, pyk. Dobra. No nie, zabił mnie. 114 golda. No ani jednego challenge nam się nie udało. Czekajcie. Jednak nam się udało. A i w ogóle zobaczyłem, że w ofertach jest broń zamożna, którą tylko kupić trzeba. Okej. Kill inside with pistol, enter. Czekajcie. Enter a cornfield. Jeden to go. Okej, lecimy. Pięknie. I jest jakaś skrzyneczka. Dobra, w prawo, lewo, prawo, lewo. O, jest jakaś skrzynka. A nie, to piesek. Okej. O nie, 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 nie. Robię się. Jest! Mam pancerz. Więc na spokojnie mogą mnie bić. Ok, dobra. Teraz trzeba znaleźć jakąś skrzynkę. Bo sobie nie poradzę teraz. Kurde, skrzynki to jakoś teraz nie chcą mi wypadać. Żaden pistol and gun. A pewnie jak wezmę skrzynkę, to mi na przykład shotgun piła wyleci. Aha, chodziło o to. Enter a cornfield. To muszę zapamiętać, albo będę sobie oglądać filmy, jak ja to zrobiłem. No więc spoko. O, tam jest skrzynka. Kolejna. O, jest pistolet.
Okej. Więc mamy już trzy misje zrobione i mamy nową jakby ten Trial of the Dead będziemy mieli. No. No i mamy. Mamy 2000 golda. 2014. Ok, check current mission set status in the pause menu. I to jest Trial of the Dead, gdzie można od razu mieć trzy weapon. Tylko oczywiście my nie mamy za dużo. I następna broń jest bardzo fajna. W której jest misji? Piątej, a my mamy. Aha, akurat piątej. Make it through 1. Ok, to będzie proste pierwsze. Trzecie też będzie fajne. I drugie chyba też. No, drugie też. Nawet spoko. Kill 10 zombie on run. To fajnie, jakby z tym się rozpoczął. Na początku mamy mało golda, więc nie będziemy kupywać żadnych perków. Dobra. O, i ten pistolet jest fajny. Na Hitsona. Okej. O nie. Czyli ileś tam zombie już zabiliśmy. Chyba 5 zombies. A rozumiem, że jako piesek też się liczy, że bije. Bo w sumie też jest jakaś broń. O, jest coś tam. Okej. Okej. O nie! Akurat mi się skończyło ammo. Okej. Okay. No thanks. Okej.
Jeszcze jeden jump. Więc wiecie co, ja sobie albo nie, po prostu sobie tak normalnie. Ile mamy minut odcinka? No to do 10 gdzieś minuty. Wiem, wcześniej też mówiłem, że do 10, a nagrałem do 12 minuty. Więc lecimy dalej. Pyk, lewo, prawo. Prawo, lewo. Okej, zombiaki umijane są. I teraz tak. O, tam jest skrzynka chyba, nie piesek. Okej. I tu jest armor. Okej, i wykonana misja. Piła motorowa. Pięknie. Nie, jednak fajna jest piła motorowa. Chyba ja nie umiem jej korzystać kiedyś. Dobra, piesek atakuj. Okej, armor. O, fajnie, że akurat wyszedł armor. Teraz na spokojnie możemy ominąć to. Okej, skończył się armor. O nie. Dobra, więc ja zakończam film. Zakończę film. Więc siemaneczko, peace. Yo.